Rozpoczynamy. No to lecimy. Dzień dobry Państwu. W okresie koronawirusa, kiedy wciąż oczekujemy na ten moment, gdy znów będzie dostępne bieżące oglądanie Ring of Honor, kolejna osoba, którą bierzemy na tapetę, to będzie tym razem zawodniczka Ring of Honor Maria Manic, The Man Eater Maria Manic. Może się wydawać dziwne, cóż takiego ciekawego można się dowiedzieć o kobiecie w wrestlingu. Okazuje się, i to zwłaszcza jeszcze w Ring of Honor, bo w WWE okej, ale w Ring of Honor, gdzie tam był taki kiedyś moment, że walka Div była raz na miesiąc, no teraz troszeczkę lepiej, ale to też wciąż takie, a dobra, są kobiety, no to znaczy przerwa na siku. No dobra, przekonajmy się więc, co nam podcast ROH Strong Podcast zdradził na temat Marii Manic. Otóż tu będzie łapka w dół od Nikodema zapewne. Maria Manic przyznaje, że nigdy nie widziała żadnego filmu o superbohaterach. I to tyczy się zarówno DC, jak i Marvela. Nigdy nic. Puh, zero. Szanowni Państwo, wyobraźcie sobie, że Maria Manic dostała dożywotni ban na Twitterze, ale potem założyła sobie nowe konto, no i tyle. Tyle wystarczyło, żeby ominąć ten dożywotni ban. A jak to zrobiła? No, wystarczyło, że napisała jako login swoje prawdziwe imię i nazwisko. I teraz, jeżeli pojawia się u Was w głowie pytanie, dlaczego dostała bana, a ponieważ dlatego, że co napisała jako żart, napisała do gościa, który tam nieprzychylnie bardzo pisał o kobietach, napisała, że go zje. No w końcu man eater. Ale Twitter tego żartu nie skumał. A może wrestlingowego gimmicku jej nie skumał. Maria Manic po tym, jak dostała bana na Twitterze, przeszła na YouTube i tam pierwsze wideo, jakie opublikowała, to było zatytułowane Zbanowana dożywotnio na Twitterze slash aresztowana za kanibalizm. No i w tym właśnie sposobem niejaki Kevin Eck, pracownik ROH i prowadzący swoją drogą ROH Strong Podcast, trafił na to wideo, zainteresował się Marią i na jakimś tam indie show ją wyhaczył. No i tak kroczek po kroczku wkrótce zaprosił ją do Ring of Honor i po dziś dzień możemy ją właśnie w tym ringu obserwować. To znaczy mogliśmy do czasu, kiedy natrafiła się cała ta pandemia. No i cóż, przechodząc do meritum sprawy, w kwietniu bodajże, czy pod koniec marca, Teddy Hart, jej chłopak, z którym tak raz jest, raz nie jest, tak Facebook by to pewnie określił jako to skomplikowane, Teddy Hart trafił do aresztu pod zarzutem napaści na Marię Manic i tak jak newsy stwierdziły, tak jak pisał m.in. Sabinko na WrestleFans, czyli można zgadywać, że jest w tym źdźbło prawdy.
Teddy Hart miał zaatakować i przydusić zawodniczkę ROH, potem został jednak wypuszczony z aresztu, bo jak sama zawodniczka potem opowiadała, on nie chciał jej wcale zrobić krzywdy, a jak mówiła, afera tam się zrobiła z jakiegoś głupiego powodu, że tam Teddy wziął jej telefon komórkowy, ona go chciała odzyskać i jakoś to się tak wszystko pomiętoliło, że wyszło to, co ponoć wyszło. No i Maria jeszcze stwierdziła, że ona nie pamięta albo <clears throat> nie pamięta, co się stało, jak to się stało, że te sprawy tak się potoczyły, że było tak ostro. Tak czy inaczej, ludziska, fani wrestlingu w internecie są podzieleni w kwestii tego, na ile szczerze wypowiadała się Maria. No i nam też pozostaje spekulować. Być może łobuz kocha najbardziej. A jeżeli chodzi o czas obecny, Maria powiedziała, że ma się już dużo lepiej, a to głównie dlatego, że jej życie uczuciowe jest bardziej prywatne, ponieważ wcześniej jej związek z Teddym Hartem był taki bardziej publiczny, w tym sensie, że no, prawie codziennie wypuszczali jakieś wideo do sieci, ludzie oglądali to wideo i dlatego też, jak twierdzi Maria, tak wam przekazuję, ludzie byli przekonani, że oni wszystko w takim razie o nich wiedzą, wiedzą wszystko o tej parze, zatem pojawiały się różne informacje, różne opinie, które nie zawsze były w 100% prawdziwe, albo też ludzie, którzy wystawiali te opinie na ich temat, pisali w taki sposób, że oni wiedzą najlepiej, co się wydarzyło, co trzeba zrobić, no i w ogóle tak jak to jest tu u nas w kraju, że to są tacy eksperci od wszystkiego. Obecnie Maria Manic i Teddy Hart są w dwóch różnych miejscach. Teddy Hart korzysta z Airbnb, czyli to jest taki portal internetowy, który umożliwia najem całego mieszkania albo jakiegoś pojedynczego pokoju. No i teoretycznie mogą się tam spotkać ze sobą, gdyby tego chcieli, no ale po prostu takiej potrzeby nie mają. Więc można by sobie teraz tak zadać pytanie, no jak to jest, że ona związała się z kimś takim jak Teddy Hart? Bo myślę, że przynajmniej większość z was, no powiedzmy, że kojarzy nazwisko Teddy'ego Harta, który chyba w 2020 roku w przeciągu 2 miesięcy aresztowany był 3 razy. Być może, nie wiem, podświadomie wierzyła w uczucie miłości, którego nie znała, a nie znała dlatego, że jej rodzice się rozwiedli i miłość nie była dla niej czymś, nazwijmy to, powszechnym. I być może to też ma związek z tym, że właśnie w tym podcaście Maria Manic, określając samą siebie, określiła się w następujący sposób. Mam mózg trzylatki i duszę 80-latki.
A jeszcze wkraczając w świat wrestlingu, też taka interesująca ciekawostka. Jeżeli chodzi o wrestling, kiedy zaczynała z wrestlingiem, nie wiedziała o nim kompletnie nic. Zero. Jedyne tyle, że można w ringu przylać w mordę. O, to była cała jej wiedza na temat wrestlingu. No i wyobraźcie sobie Maria Manic jako adeptka podczas treningu wrestlingowego przychodzi na swój pierwszy trening. No coś tam zazwyczaj, kiedy się przychodzi na pierwszy trening, no to zazwyczaj jest się chociaż trochę tym fanem wrestlingu, więc no coś tam mniej lub bardziej coś tam wie. I tam mój pies potwierdza. A Maria? No cóż, Maria jak to Maria, nie mająca żadnej wiedzy. No i teraz sobie wyobraźcie, pierwszy trening, trener mówi do niej, że no co można powiedzieć na pierwszym treningu, no zrób bumpa. No i teraz problem. A co to jest bump? No nic nie wiedziała, kompletnie nic, kompletnie zero. Ale obiecała sobie jednak, że da radę, że sobie poradzi. No i tak kroczek po kroczku, kroczek po kroczku rozwijała się, aż w końcu doszła do tego, że była bukowana na eventy, na coraz więcej eventów, aż doszła do tego stadium, że obecnie jest w Ring of Honor i jeżeli dobrze pamiętam, Maria Manic zaliczyła już też nawet tryout w WWE. No i na koniec jeszcze hasło od samej Marii Manic. Małżeństwo to jest bycie z osobą, której nienawidzi się najmniej. Ja tam jednak wolę swój catchphrase. Oglądajcie Ring of Honor!